Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, czyli zaraz po wyzwoleniu, z inicjatywy rolników, którzy nie mieli gdzie oddawać mleka. Za-, zaczęło się to w ten sposób, że rolnicy przynosili mleko, było ono odwirowywane, mleczarnia czy zakład odbierał śmietanę, a chude mleko oddawał rolnikom, które było następnie spasane przez trzodę chlewną. Na dzisiejszy dzień specjalizujemy się w produkcji serów niedojrzewających, czyli tak zwanych twarogów i twarożków, oczywiście masła, śmietan i galanterii mlecznej. Jesteśmy średnim zakładem, zatrudniamy sto czterdzieści osób, skupujemy ponad dwadzieścia milionów litrów mleka. Jest moda na twarogi light, czyli lekkie, to już chodzi o nomenklaturę. I w tej chwili wyprodukowaliśmy serek ziarnisty lekki albo light, który w tej chwili wprowadziliśmy do obrotu i bardzo dobrze się sprzedaje i dostaje nagrody, o co nam chodziło. W tej chwili pracuje, pracujemy również nad tym, żebyśmy mogli twarożki, czyli inny rodzaj twarogu lekkiego wyprodukować i być może na wiosnę taki twarożek lekki się pojawi.